Jeżeli wyglądam dzisiaj trochę niewyraźnie, to musicie mi wybaczyć, ale po raz pierwszy od bardzo długiego czasu musiałam wspomagać się sztucznym światłem, dlatego że oprócz tego, że jest już dosyć późno, ale mimo tego światło wciąż powinno działać, to ktoś wyłączył dzisiaj światło na zewnątrz i jest po prostu pochmurno, mokro, wietrznie, dlatego też wyglądam tak, jak wyglądam, bo jestem sfatygowana po całym dniu. Ale nieważne, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie na moim kanale, który początkowo miał być odpowiedzią na najczęściej zadawane pytanie, czy to na live'ach na TikToku, czy to we wiadomościach prywatnych, czyli jaka jest Twoja ulubiona książka, albo jakie jest Twoje top 5 ulubionych książek. Stwierdziłam, że gdybym po prostu chciała łatwo odpowiedzieć na to pytanie, to mogłabym Wam powiedzieć: zapraszam Was do zakładki na Goodreadsie, All Time Favorites, tak się nazywa, i tam macie wszystkie moje ulubione książki. I z tego miejsca mogłabym Wam wtedy powiedzieć, tam Was odsyłam, bardzo dziękuję za oglądanie, ale słuchajcie, stwierdziłam, że zrobimy to troszeczkę w innej formie, czyli porozmawiamy sobie dzisiaj o książkach, które nie dość, że są moimi ulubionymi książkami, bo takich książek jest naprawdę sporo, to są to książki, które są moim Imperium Rzymskim. I teraz, jeżeli nie siedzicie na TikToku, to się pewnie zastanawiacie, o co jej chodzi. Parę miesięcy temu powstał pewien trend, w którym kobiety pytały swoich mężów, chłopaków, braci, ojców, ogólnie osoby z ich środowiska płci męskiej, jak często myślą o Imperium Rzymskim. I okazało się, że Imperium Rzymskie to jest coś bardzo żywego w męskich umysłach i takiego, o czym mężczyźni bardzo często myślą, tak wiecie, tak żywo przeżywają po prostu to Imperium Rzymskie w swojej głowie. Dlatego ja dzisiaj pokażę Wam książki, które właśnie dla mnie są takim Imperium Rzymskim, czyli po prostu kiedy sobie o nich tak randomowo myślę, jakby pierwsza rzecz, randomowo sobie o nich przypominam, to myślę sobie, nice. Myślę, że pierwsza książka będzie takim troszeczkę oszustwem, dlatego że ja jej jeszcze nie skończyłam, ale po prostu za każdym razem jak do niej wracam, to po prostu nie mogę przestać się śmiać i nie mogę przestać o niej myśleć i bardzo podoba mi się humor, a jeżeli mówimy o humorze, to możecie się domyślać powoli, jakiego autora mam na myśli. Mam tutaj fragment, który chciałabym Wam przeczytać. Mark de Vries, były chłopak numer 29, plusy, ciało twarde jak beton, minusy, pod względem umysłowym też beton. Jayu Kristofie, ty tworzysz książki humorystycznie totalnie na moim poziomie. Jakby to jest najbardziej podły i taki prosty rodzaj humoru, jaki tylko możecie dostać w książkach, ale on po prostu działa tak dobrze i w tak wielu momentach sprawia, że ja po prostu coraz bardziej mam ochotę czytać tę książkę, że mam tutaj Aurorę Przebudzenie, czyli pierwszy tom serii, niedługo wychodzi kolejny. I nie, nie jest to używana książka, słuchajcie, ona jest aż tak bardzo sfatygowana przez moje dłonie, mimo tego, że ja jej nigdzie nie zabierałam, ona leżała u mnie cały czas w domu, no to jakość wykonania tego jest taka <laughs> dosyć wątpliwa, no ale nieistotne. Co sprawia, że ta książka po prostu nie może wyjść mi z głowy?
Po pierwsze, główny motyw, który bardzo mocno kojarzy mi się ze Strażnikami Galaktyki, dlatego że mamy tutaj taki motyw Found Family, w której to w miejscu zwanym Aurora tworzą się grupy, w których każdy element, czyli każda osoba ma troszeczkę inną funkcję, na inną funkcję się szkolili. Mamy osoby, które są dyplomatami, osoby, które zajmują się technologią, osoby, które zajmują się fizycznymi aspektami bycia w drużynie, no i osoby, które tej drużynie muszą przewodniczyć. No i tutaj dostajemy taki zlepek różnych osób, które nie były chciane w żadnej innej drużynie i z takim czymś właśnie musimy sobie radzić, czyli tak naprawdę dosłownie Strażnicy Galaktyki. No a jeśli chodzi o taki aspekt ogólnie gatunkowy, to bardzo polecam ją dla osób, które nigdy nie miały do czynienia z science fiction, bo nie dość, że jest proste, bardzo takie przystępne, to jeszcze z humorem. Teraz coś, co po prostu muszę Wam pokazać, bo to jest już tytuł, który wykroczył poza książkę, która jest moim Imperium Rzymskim, to już jest całe uniwersum, to już jest film, to już jest spektakl i mam tutaj na myśli Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Tutaj akurat mam moje nowe wydanie, które sobie niedawno kupiłam w języku angielskim. Umówmy się, to uniwersum, ten twór, to jak to jest zagrane, to jak wiele to ma w sobie takiej nadziei i tego, jak bardzo ta książka, ten film, ten spektakl zawsze przypominają mi, o co tak naprawdę w życiu chodzi, jak ważna jest poezja, jak piękna jest poezja i jak o życiu można mówić w naprawdę niesamowitych słowach. To jest coś, na czym ja wylałam litry łez i wylewam za każdym razem i w przypadku, tak jak mówiłam, książki, spektaklu oraz filmu. Niedługo zabieram się za reread książki, za rewatch filmu. No i co, jeżeli jeszcze nie znacie tej historii, to polecam. Ja akurat poznałam ją w trochę innej kolejności niż wszyscy, bo najpierw poznałam książkę, która jest na podstawie scenariusza filmu, później zobaczyłam film, no a później zobaczyłam cudowny spektakl z Jakubem Sasakiem w jednej z ról, gdzie grał on na saksofonie. I absolutnie skradł moje serce. Myślę, że teraz przejdziemy sobie do książek z Vesperu i tutaj możecie się spodziewać, jakie książki mogą się tutaj pojawić. Zaczniemy od tych, które mam na plakacie, a w sumie to patrząc na to, to w sumie wszystkie są na plakatach u mnie w pokoju. <laughs> Więc jeżeli uważnie oglądacie moje filmy, to możecie się spodziewać, jakie książki tutaj znajdziecie. Po pierwsze, pierwsza książka wydana w serii Wymiary, czyli Rozgwiazda Petera Wattsa. Zdrobniale mówimy na tą książkę Baby, ponieważ tutaj jest nazwa statku, nazwa tego punktu, w którym oni wszyscy pracują, nazywa się Bebe, a z racji tego, że wychodziła akurat w czasie Eurowizji w tym roku, no to jest to bardzo uzasadnione. Jest to książka, która otworzyła przede mną coś nowego. Ona sprawiła, że ja czułam realny lęk, ale ten lęk był spowodowany czymś, co przerażało mnie jeszcze zanim zaczęłam czytać książki i przerażało mnie na kompletnie innym poziomie i są to głębiny oceaniczne, są to potwory z głębin oceanicznych i ogólnie to, jak działa ten cały podwodny świat. Tutaj, mimo tego, że tych potworów nie ma i nie na tym skupia się ta książka, bo jest to science fiction, to oprócz tego, że to wszystko dzieje się w takim najciemniejszym Miejscu najgłębszego rowu, to dostajemy tutaj aspekt psychologiczny, który polega na tym, że wszyscy bohaterowie występujący w tej książce, pracujący właśnie na tej stacji badawczej, są w jakiś sposób z marginesu społecznego, w jakiś sposób zostali skrzywdzeni jeszcze będąc na powierzchni, albo sami krzywdzili ludzi na różne, różne sposoby i to sprawia też, że bardzo ciekawie patrzy się z ich perspektywy, no bo niestety nie możemy się w większości z nimi utożsamić, no chyba że ja o czymś nie wiem. I tutaj przy okazji serii Wymiary pokażę Wam dwie książki, które przyszły do mnie ostatnio i to są kolejne książki właśnie z tej serii. Pierwsza z nich to jest Inwazja porywaczy ciał, która jest absolutnie przepiękna i ja nie spodziewałam się, że ta książka jest taka krótka, ale okładkę ma po prostu nieziemską. I tak samo przyszło mi Czerwony Mars. Ta książka mam wrażenie, że będzie idealna dla fanów serialu The 100, dlatego że mamy tutaj historię setki osób różnych narodowości, wiary, koloru skóry i tak dalej, która zostaje wysłana na Marsa i tam mają się osiedlać, ale oprócz takich warunków zewnętrznych, które są bardzo trudne, ich największym wrogiem w tym wszystkim będą oni sami. Nie odchodząc daleko, bo wciąż pozostając w Vesperze, wspomnę tutaj o Battle Royale, czyli książce, która jest wielką cegłą, a która po prostu mi sprawiła ogromną przyjemność i była to jedna z takich książek, w której mimo tego, że jest to literatura wschodnioazjatycka, to ona nie sprawiła mi żadnych trudności, jeśli chodzi o imiona, bo wszyscy bohaterowie w tej książce są tak bardzo charyzmatyczni i tak bardzo się wyróżniają na swoje różne sposoby, że nie sposób jest ich pomylić. Oczywiście mamy tutaj taki pierwowzór, taką można powiedzieć pierwszą myśl, taką książkową, która rozwija nam temat turnieju na śmierć i życie. Tutaj podobno tą książką inspirowała się też Suzanne Collins, teraz zresztą wszystkich Imperium Rzymskim jest film Ballada Ptaków i Węży. Moim Imperium Rzymskim jest Battle Royale już od półtora roku, jak nie dłużej. No i żeby nie pokazywać tej książki na samym początku, ale też nie <laughs> zostawiać jej tak na sam koniec, wspomnę o książce, o której wspominam zawsze, przy każdej okazji i kiedy zostaje mi zadane pytanie o jedną ulubioną książkę, no to zawsze mówię, że jest to Frankenstein. To jest jedyna książka, którą ja kolekcjonuję w tak wielu wydaniach. To jest książka, która na poziomie kulturowym po prostu zwraca moją uwagę, gdziekolwiek się nie obrócę. Mam 12 wydań tej książki, mam Funko Popa, którego dostałam od Mary rok temu na urodziny. Mam przypinki, mam skarpetki, mam plakat. Ogólnie wszystko, co związane z Frankensteinem, jest idealnym pomysłem na prezent dla mnie, bo po prostu to już nie jest moje Imperium Rzymskie, to jest już część mojej osobowości. Podobnie zresztą jak książka, którą Wam teraz pokażę, która była Pierwszym takim dużym fantasy, który ja miałam okazję czytać i które okrzyknęłam poniekąd taką książką, która rozkochała mnie na nowo w fantastyce i sprawiła, że ja chciałam sięgać po grubsze, większe książki, po takie, które jeszcze bardziej podniosą mi tą poprzeczkę i że tak powiem, ta poprzeczka jest bardzo wysoko, dlatego że jest to Zakon Drzewa Pomarańczy. Ja dawno o tej książce Wam nie mówiłam, mam wrażenie, może mówiłam w podsumowaniu 2022 roku albo jeszcze wcześniej, nie pamiętam. Najcudowniejsza książka na świecie. To było moje pierwsze spotkanie z książkami Samanthy Shannon i była to miłość od pierwszego wejrzenia. Bardzo rozbudowany świat, można by było rzec nawet, że George R. R. Martin mógłby mieć polecajkę na tej książce, bo naprawdę są bardzo blisko wobec siebie do poziomu, jaki dawała Gra o Tron. Ja tutaj więcej mówić nie będę, ale po prostu kiedy ktoś pyta mnie o taką ulubioną fantastykę numer 1, to zawsze mówię, że jest to Zakon Drzewa Pomarańczy. Teraz przejdziemy sobie troszeczkę do książek YA i myślę, że nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała tutaj o mojej takiej letniej miłości, którą miałam okazję czytać dwa razy i która za pierwszym i za drugim razem zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie, i są to Muchomory w cukrze Marty Bijan. To jest mój pierwszy patronat, więc ja mam do tej książki bardzo duży sentyment, ale nie ukrywam, ja pamiętam ją z zaskakująco dużymi szczegółami. Ja mam tutaj bardzo dużo znaczników i to jest tego typu książka, która bardzo często mruga do widza i dopiero za drugim razem wy te mrugnięcia jesteście w stanie wychwycić. Zresztą będzie tutaj jeszcze jedna taka książka. To jest też książka, która przekonała mnie do polskich osób autorskich i ogólnie do tego, że ta polskość w książkach i jakby fakt tego, że tutaj mamy do czynienia z maturzystami, którzy rzeczywiście jadą do polskiego lasu, do domku w lesie i rzeczywiście czuć, że to jest wszystko w Polsce, nie sprawia, że to jest ta polskość, która was odrzuca, tylko bardziej ta taka, która sprawia, że rzeczywiście się uśmiechacie i jesteście dumni z tego, że to zostało w tej książce zawarte, więc ja jeszcze raz w ogóle dziękuję Marcie Bijan, że miałam okazję być patronką jej książki, że miałam okazję ją poznać, prowadzić z nią spotkania, bo jest naprawdę cudowna, jej książki są cudowne i myślę, że Muchomory w cukrze na zawsze po prostu pozostaną w mojej głowie takim ikonicznym utworem, mimo tego, że Domy i inne duchy to jest zdecydowanie mój numer 1. I jeśli chodzi o kolejną książkę tego typu, w której po prostu mam miliony znaczników, które zrozumiałam dopiero przy drugim czytaniu, to jest oczywiście House of Hollow, czyli Dom Sióstr Marnotrawnych. Książka, która tak naprawdę określa to, kim ja jestem jako czytelnik, jakie są moje gusta, jeśli chodzi o motywy, jeśli chodzi o klimat, bo mamy tutaj zestawienie dwóch skrajności, o których Wam wielokrotnie mówiłam, czyli właśnie Piękno, eteryczność, brzydota i rozkład i to wszystko zebrane w taką piękną całość. Mamy tutaj również historię dramatu rodzinnego, takiego fantasy, który jest po tej mrocznej stronie i mówi nam bardzo wiele o śmierci. No i co? Ja już bardzo dużo mówiłam Wam o Siostrach Marnotrawnych, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście, to oczywiście zachęcam. To jest książka, która doczekała się na moim Instagramie 2 postów, a to się nie zdarzyło chyba nigdy. I ostatnia książka stricte z kategorii YA, ale już dla troszeczkę starszych. To jest jedyna książka tego typu, która nie ma jakiegoś takiego elementu fantastycznego, dlatego że tak jak widzicie, w większości książki, które Wam pokazuję, to mimo wszystko jest fantastyka. To jest książka, którą kiedy ja czytałam, w mojej głowie jawiła mi się jako serial albo jako film, który ja po prostu przeżywałam tak żywo, jak żadnej innej książki przez naprawdę bardzo długi czas i pamiętam, że żadna inna książka młodzieżowa po tej nie sprawiła mi takiego samego uczucia, a czytałam ich trochę. I mam tutaj na myśli Grown Dorosła. To jest jedna z trzech książek Tiffany D. Jackson, którą ja miałam okazję czytać i do tej pory zdecydowanie moja ulubiona. Tutaj tak naprawdę ja można powiedzieć, że nie mam absolutnie żadnego punktu odniesienia, z którym mogłabym się utożsamić. No myślę, że oprócz tego, że no byłam kiedyś nastolatką i gdzieś tam no miałam swoje marzenia, ale to był troszeczkę inny poziom realizacji marzeń, bo tutaj Enchanted no naprawdę robi bardzo, bardzo wiele i łamie bardzo dużo reguł i też poświęca tak naprawdę całą siebie dla tych marzeń, daje się manipulować. No tutaj zresztą jest bardzo dużo trigger warningów w tej książce. To jest niesamowita książka, która odebrała mi mowę, która po prostu sprawiła, że nic nie pobiło tej książki do tej pory, jeśli chodzi o literaturę młodzieżową. I tutaj słuchajcie coś, czego ja się kompletnie nie spodziewałam, kompletując zestaw tych książek. Mam tutaj trzy książki, z czego każda jest częścią jakiejś serii, trylogii, sagi i każda z nich jest drugim tomem. Stwierdziłam, że nie będę pokazywała tutaj całych serii, bo wy wiecie, jakie ja serie czytam, wy wiecie, jakie ja serie lubię, ale wybrałam sobie po prostu takie tomy, które wywarły na mnie jakieś takie szczególne emocje i myślę, że nikogo nie zaskoczy, jeżeli pokażę Wam tutaj Republikę Smoka Rebeki F. Kuang. Ta książka znalazła się w filmach o książkach, na których płakałam i była naprawdę, naprawdę wysoko, bo dosłownie, gdybyście mnie zobaczyli tego dnia, to uznalibyście, że ktoś mi wtedy umarł. Bo naprawdę ja jestem osobą, która bardzo emocjonalnie podchodzi do wszelkiego rodzaju sztuki, wszelkiego rodzaju kultury, jeśli chodzi o filmy, jeśli chodzi o seriale, o książki. Jeżeli coś dotknie mnie do żywego, to ja naprawdę jestem w stanie rzewnie się rozpłakać. I to była właśnie jedna z takich książek. Ona jest najrówniejsza ze wszystkich trzech, jeśli chodzi o całą trylogię. I mimo tego, że nie jestem w stanie jednoznacznie określić, czy ona jest moją ulubioną, to wywołała we mnie po prostu coś, co sprawiło, że ja poczułam, że ktoś wyrwał mi serce. Poczułam się zdradzona, poczułam się Naprawdę jakby przejechał po mnie traktor i myślę, że tutaj więcej tego typu porównań nie będę używać, ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. Ja może nawet wrzucę Wam na Instagrama gdzieś moje reakcje i wspomnienia z tego, jak płakałam na Republice Smoka, bo niedługo mija rok. Tutaj kolejny przykład tego, że nie zawsze te ulubione tomy są tymi, które zapadają mi w pamięć najbardziej i o których najczęściej sobie wspominam. I tutaj ponownie myślę, że ta końcówka, zakończenie tego drugiego tomu wywarło na mnie taki ogromny wpływ i taki bardzo duży ładunek emocjonalny. I tutaj słuchajcie, po raz kolejny Jay Kristoff, tym razem jego solowa książka, czyli Bożogrobie. Ja do tej pory nie wiem, jak to się stało, że ja tak późno sięgnęłam po tę serię. Kiedy Nikola mi ją wybierała, kiedy mi ją pożyczała do przeczytania, to ja pamiętam, że ja się wzdrygałam, ja po prostu zmagałam się z tą książką, zwłaszcza z pierwszymi 150 stronami Niby Nocy, nie wiem jak długo. I później po czasie to była jedyna seria, którą ja przeczytałam tak naprawdę na jeden raz, na jednym posiedzeniu. Bożogrobie, mimo tego, że miałam z nią lekki problem i ta taka fabuła prowadzona dwutorowo nie do końca mi odpowiadała, to to, ile zostało na mnie zrzuconych bomb na sam koniec tej książki, to ile plot twistów tam się wydarzyło, to jak Jay Kristoff to wszystko poprowadził i jak te dwie linie fabularne on po prostu połączył ze sobą na koniec i sprawił, że ja nie mogłam uwierzyć, że on był do tego zdolny. Ja do tej pory pamiętam moje emocje. Ja do tej pory pamiętam moją reakcję na zakończenie. Czytajcie całą trylogię Niby Nocy. Jeden autor już nam się tutaj powtórzył, więc tym razem powtórzy nam się autorka i chyba tutaj też nikogo nie zdziwię, jak pokażę Wam kolejną książkę Samanthy Shannon, czyli Zakon Mimów. To też jest książka, która była w podsumowaniu roku 2022, z tego co pamiętam, w najlepszych książkach, dlatego że moim zdaniem cała ta seria jest po prostu świetna. Teraz, kiedy Samantha Shannon przepisuje ją od nowa, no to oczywiście przyjdzie ten czas, że będę czytała ją po prostu od nowa w tym takim poprawionym formacie. Ale Zakon Mimów, tak <laughs> samo jak poprzednie dwie książki, zrobił coś tym zakończeniem, co sprawiło, że ja tą książkę pamiętam z bardzo dużymi szczegółami. I w tym przypadku jest to wyjątek, dlatego że przy poprzednich książkach to nie były moje ulubione tomy, a i tak zapadły mi w pamięć najlepiej. To jest podwójne kombo, dlatego że oprócz tego, że to jest mój ulubiony na ten moment tom z serii, to jeszcze po prostu nie mogę przestać o tej książce myśleć i do tej pory pamiętam, że ta książka sprawiła, że od razu chciałam sięgnąć po trzeci tom, który nie okazał się już być taki dobry i troszeczkę mnie rozczarowało przejście z drugiego do trzeciego tomu, bo dostałam troszeczkę za mało odniesień z zakończenia właśnie Zakonu Mimów.
Ale uwielbiam tę książkę. I tutaj taką wisienką na torcie będzie coś, za co jest mi trochę wstyd, że przez bardzo długi czas o tej książce nie mówiłam. I też ta książka tak bardzo odbiła się piętnem na moim czytelniczym życiu i na tym, jaką miłość ona we mnie wzbudziła do pewnego miejsca, o czym zaraz się dowiecie. Jest mi wstyd, że od prawie 2 lat, bo niedługo mijają 2 lata, od kiedy przeczytałam tą książkę, co jest dla mnie w ogóle niepojęte, nie kontynuowałam czytania tej serii, mimo tego, że wielbię całym sercem ogólnie <laughs> cały zarys. I jest to Obca. Obca to jest książka, która była jedną z takich pierwszych, grubszych książek. Ja pamiętam, że w tym miesiącu, w którym czytałam Obcą, czytałam też Zakon Drzewa Pomarańczy, więc odnalazłam dwie miłości w ciągu jednego miesiąca. Ale Obca jest książką, która nie powinna mi się spodobać. Ona jest kompletnie nie w moim typie, ponieważ to jest taki romans połączony troszeczkę z realizmem magicznym, dlatego że nasza główna bohaterka pod wpływem pewnych wydarzeń cofa się w czasie do XVIII-wiecznej Szkocji, do pierwszej połowy XVIII-wiecznej Szkocji, gdzie po prostu panuje chaos, klany toczą ze sobą jakieś zatargi, kobiety po prostu są traktowane jak mięso. I odnajduje tam po prostu jakąś taką cząstkę siebie, której szukała, i to jest niesamowite. Tutaj ponownie oczywiście parę łez się polało, to nie było takie emocjonalne zakończenie, ale powiem Wam, że nikt, żadna osoba autorska, autor, autorka nigdy nie sprawił, że ja po prostu płakałam z radości. Ja płakałam z radości z tego, jak bohaterka główna była szczęśliwa, z tego, jak ci wszyscy ludzie razem funkcjonowali. Naprawdę to jest książka przepełniająca mnie radością i tak jak już Wam mówiłam, jest to książka, która rozgrywa się w Szkocji, a tak się składa, że ta książka była motorem napędowym do tego, żebym ja wybrała się do Szkocji, żebym ja pokochała Szkocję i żebym od tamtego momentu uznawała, że ten kraj jest po prostu moim krajem numer 1 i takim miejscem, gdzie ja kiedyś chciałabym spędzać dużo, dużo więcej czasu. I od czasu przeczytania tej książki minęły prawie 2 lata, a ja od tego czasu już 2 razy byłam w Szkocji. Więc jeżeli książki mogą zmienić życie, to myślę, że to jest idealny przykład. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Oczywiście ponownie, jeżeli chcecie znać moje ulubione książki, to zachęcam Was do zaglądnięcia na mojego Goodreadsa. Macie do niego link w opisie. Tymczasem napiszcie mi, jakie są Wasze książki, które żywo istnieją w Waszej pamięci i które wspominacie z ogromnym utęsknieniem i najchętniej to czytalibyście je w kółko i w kółko i polecali ją wszystkim. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!